Tak?
Możemy Elona Muska.
O, na przykład w Polsce. I, a,
Elon Muska na prezydenta i premiera jednocześnie.
A ile mam czasu?
y, pięć sekund.
Jeden, dwa, trzy, Morawieckiego na imię.
A może na premiera Braun?
I co, ugasi wszystkie problemy?
Na przykład. <laughs> Cześć, witam Was na kanale Co Mówią i dzisiaj spytamy się Polaków pod Pałacem Kultury. Czy są za Tuskiem, czy są za Morawieckim? Wyszła przy okazji bardzo ciekawa sytuacja z pewnym panem, a historię jego poznacie za chwilkę. Także zapraszamy do oglądania. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy wy jesteście za Tuskiem, czy za Morawieckim, a my lecimy pytać ludzi. Dzień dobry, Tusk czy Morawiecki? Czy, czy Morawiecki?
Ani ten, ani ten.
A dlaczego?
Bo są zdecydowanie lepsi. Nie ma po co znowu tworzyć kolejnego podziału między Polakami.
Na przykład kto? To na przykład kto? Poza nimi.
Ktoś całkiem nowy, kogo nie ma jeszcze w polityce.
Na przykład?
No jak całkiem nowy, to nie ma przykładu.
Aha, czyli pan niezdecydowany, kto by mógł być.
Może ktoś z biznesu, który by się umiał zająć Polską.
Mhm. A ma pan ko ko kogoś tu takiego? Y
Ktokolwiek z pierwszej setki, weźmy jego i niech zarządza.
y z bogatych osób, tak? Z biznesmenów.
Pierwsza setka biznesu, tak.
Mhm. W Polsce? Ogólnie tu Polaków, tak?
Możemy Elona Muska.
O, na przykład w Polsce. I, a...
Elon Muska na prezydenta i premiera jednocześnie.
Dzień dobry, Tusk czy Morawiecki?
Przemilczę to.
A dlaczego? A ktoś inny? Poza nimi może?
Ja nie, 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 nie dyskutuję na ten temat.
Okej, dobra, dzięki. Nie dyskutuję pani na ten temat.
Ani jeden, ani drugi.
A dlaczego nie?
Bo nie.
A kto taki? Inny?
Nie zastanawiałam się, nie interesuję się w ogóle polityką.
A myśli pan, że by chciał to w ogóle tu, tu przejąć? Polskę?
No, jak mu powiemy, że jest okazja, to na pewno tak.
Że skorzysta z czegoś, z czegoś takiego.
Tak, także piszmy dzisiaj list do niego i <laughs> jedziemy z tematem.
Okej, dobra, no to dzięki wielkie. Ciekawa propozycja. Piszcie do Elona Muska na Instagramie, na Twitterze, że Polska jest do przejęcia. Jeżeli ktoś ma ją naprawić, to może on, faktycznie. Idziemy dalej.
Słucham?
Tusk czy Morawiecki? Pana zdaniem.
Nie rozumiem pytania.
Kto lepszy? Czy Donald Tusk, czy Mateusz Morawiecki?
A kto?
No pana zdaniem, kto lepszy?
Tusk czy Morawiecki? A ile mam czasu?
Yy, pięć sekund.
Jeden, dwa, trzy, Morawieckiego na imię.
Mateusz.
On premier był.
Był, tak.
A gdzie?
A teraz jest Tusk, właśnie.
Teraz od kiedy?
Yy, od niedawna. Przed, święt, przed, przed, przed świętami.
Poważnie?
Poważnie.
A poważnie mówi pan?
No na, naprawdę, naprawdę.
Tusk jest premierem?
Tak.
Co za czasy?
Tusk. A czemu Tusk?
No, co myślisz?
Konkretnie. Mhm. A pan?
Też Tusk.
Ale czemu?
No bo Tusk jest e, tak więcej.
Dzień dobry, Tusk czy Morawiecki? Żaden z panów? Tusk. A czemu Tusk?
A dlatego, bo Tusk.
A czemu nie Morawiecki?
Nie, dzięki.
<laughs> Dobra, dziękuję bardzo. Nie ma argumentów. Po prostu, tak musi być.
Tusk, oczywiście Tusk.
Nareszcie mądry facet jest bardzo dobrze, nareszcie mądry, inteligentny facet jest premierem i reprezentuje klasę i poziom.
Czyli jednak dobrze. Czyli Tusk, tak?
To się
Czyli że dobrze.
Tusk. Tylko Tusk, będzie dobrze.
Ale Tusk, jak będzie premierem, to gdzie on spadnie?
Będzie dobrze.
Ale już jest premier.
A gdzie spadnie potem?
Jak to gdzie ma spaść? No, no premierem jest teraz na x lat, tak?
Ja, ja rozumiem, ale on musi się zabezpieczyć.
No. Mhm.
Jak on spadnie, to na ryj.
To
Na nie, jak nie można radio, bo na radio czy telewizja.
na YouTubie. Na co mówią? To można i przeklinać, wszystko można mówić, śmiało.
Można?
Można, jak najbardziej.
Kurde, motyla noga.
<laughs> Mo- mocniej.
Mogę? Moty, mocna motyla noga. Prawa.
<laughs> To czemu nie Morawiecki?
Wie pan, e, my jesteśmy z Ukrainy i my zawsze ciągnęli za Tuskiem.
Mhm. Za Tuskiem, okej.
Tak.
Ale jednak to PiS i rząd i Morawieckiego pomagał teraz Ukraińcom teraz w tych czasach.
My tak wiemy, wiemy, to nie ma w tym.
Mhm. Mhm.
No nie wiem, dla mnie to naj, najwięcej to podoba Tusk.
Wymowna cisza. Dzień dobry, Tusk czy Morawiecki?
Tak, peron.
Nikt. Chyba nikt. A może Tusk znowu, znowu po tym czasie pójdzie do Europy, do parlamentu?
Jako kto? Jako woźny.
Jako kto?
Woźny.
Woźny?
No.
No wcześniej był i w Brukseli.
Woźnym był.
Nie, nie woźnym, ale tam stał na wysokim sta- stanowisku.
A mój dziadek był woźnym na Zamku Królewskim.
Mhm.
On miał na imię Felix, a nazwisko, poczekaj pan chwilkę.
Mhm.
On się, on, bo, bo, to od strony mamy to nie moje nazwisko, bo moje nazwisko jest inne.
Mhm.
I chce pan poznać moje nazwisko?
Mhm. No powie pan, już pan powie.
Kafka.
Kawka?
Jestem pra, prawnuk słynnego Franza Kafki.
Mhm.
Pra, pra, dwa razy pra, wnuk. A Franz Kafka to człowiek rozumny i inteligentny. On był Żydem, jak większość ludzi.
Mhm. No to prawda. Mhm. A jest pan w ogóle za Żydami, czy nie? Lu- lubi pan Żydów? Bo tutaj i chodzimy i pytamy, opinie są takie średnie na temat Żydów. Co pan sądzi?
Ja jestem pół Żydem.
Mhm.
Pół Żydem, pół Polakiem.
Mhm.
Ja właściwie pół Ukraińcem prawie.
Dlaczego? Bo tatuś był chłop, a mamusia Żydówka z Warszawy.
Mhm. Dzień dobry, Tusk czy Morawiecki? Cisza. Cichy. O, jest taki cichy przecież z tego, z Prime'u. Może o niego im chodzi. Bo teraz szedł po, w politykę, to może on. Michał Cichy. Dzień dobry, Tusk czy Morawiecki?
Morawiecki.
A dlaczego tak?
Tak jest moja opinia.
Mhm, ale jakieś ar- argumenty na jego stronę albo na temat Tuska? Czemu nie on?
Za mało, e, <laughs> za mało czasu, żeby na ten temat wszystko wy, wy, tego wyciągać, ale ja już od wielu lat Tuska nie popieram.
Mhm. Czyli całym ser- sercem, ca- cały czas za PiS-em i za Morawieckim.
Oczywiście.
I oni się poznali na Starówce. Na Starówce, bo tat, tat, bo tatuś mieszkał na Świętojańskiej u siostry, a mamusia na rynku.
Tutaj, niedaleko. Mhm.
I dlaczego o tym mówię? Bo mamusi tatuś się był dziadek Feliks, on się nazywał, zapomniałem. Jakoś się nazywał. On był woźnym na Zamku Królewskim.
Na Starówce, tak?
Na, no, na Zamku Królewskim w Warszawie.
Tutaj. Mhm. Mhm.
Nie w Krakowie, tylko w Warszawie.
Mhm, no tak, tak.
I on był woźnym. I on jako pierwszy dostał mieszkanie na rynku Starego Miasta.
Mhm.
A panie, ja niewyraźnie mówię, bo zębów nie mam.
No ale ja, ja rozumiem wszystko, to spokojnie.
Ale w radiu pan nie wytłumaczy. Patrz, pan, kamerują nas.
No kamerują, kamerują. Bo na tym to polega. My zbieramy opinie tutaj ludzi.
A, a oni zbierają moje opinie.
Mhm. Tak.
Почему?
Cze- czemu? Żeby pokazać innym. Lud, lu- no bo co, co patrzą w internecie, to czasami czy jest to i zmyślone coś i dlatego my chodzimy i pytamy.
Często, często.
Czy, tak, i dlatego my, my chodzimy i pytamy zwyk, zwykłych ludzi.
A wy tak.
Zwykłych ludzi pytamy o opinię. I dla...
A ja zwykły?
No, wśród innych to niczym się pan nie wyróżnia, ale jednak co pan ma, ma w środku, no to coś innego, nie?
No pewnie, każdy jest inny.
No.
Każdy jest oryginalny na swój sposób.
No prawda, prawda. Dzień dobry, Tusk czy Morawiecki?
Żaden.
A dlaczego żaden?
Jedno i to samo.
Aha. I Tuski?
Widzi pan różnicę? Wcześniej było krzyczenie o konstytucji, prawda? O łamaniu, opozycja nasza stara.
No, mhm. Mhm.
Co jest w tym momencie? Pisowcy krzyczą o konstytucję, uderzają do Unii Europejskiej i proszą o pomoc. Dokładnie te same metody.
A może ktoś zamiast nich? To ktoś inny, tylko kto?
Nie mam pojęcia. Mało.
Mało kandydatów.
Mało, no. Mamy pluralizm, mamy. Tak naprawdę mamy główną tą partię.
Mhm.
Cieszę się, że się trzecia droga w ogóle pojawiła, wiesz?
Mhm.
Bardzo mnie to cieszy. Pojawiły się nowe twarze. Jak wcześniej z Hołowni nie byłem zadowolony, to tak jak widzę jego wystąpienie w Sejmie, jestem naprawdę, naprawdę pozytywnie zainteresowany.
Mhm.
Tusk czy Morawiecki?
No.
W tej obecnej chwili to Tusk. Tak.
A czemu Tusk?
Czemu Tusk? Dlatego, że y, ja jestem młody.
Mhm.
Ludzie powiedzą, że nie wiem, co było za czasów Tuska. To prawda, nie wiem. Tusk u mnie, tak szczerze mówiąc, y, pokazuje, za- znaczy mam u niego takie zaufanie, ale no bo ja jeszcze głosować nie mogę.
Mhm. No tak.
Ale gdybym miał głosować, to ja bym zagłosował na Platformę Obywatelską w tej chwili. Po prostu, no, Oglądając ich wypowiedzi, dialogi, znaczy dialogi, wypowiedzi, to wzbudza zaufanie.
Mhm. To widać, że jest sens, tak, w nich.
No, w każdej partii widać sens tak naprawdę, lecz yy, u Donalda Tuska jest takie wewnętrzne zaufanie, że ten sens jednak wypali.
Panie, ja tłumaczyłem kiedyś, nie tłumaczyłem, robiłem okładki do Osho, książek.
Mhm. Mhm.
Osho, znasz pan Osho?
Kojarzę, kojarzę.
Osho.
Mhm.
On nie napisał żadnej książki, tylko jego uczniowie pisali za Osho.
Mhm.
I on napisał takie coś. Jesteś bardzo oryginalnym człowiekiem. Nikt ciebie nie podrobi. Jesteś bardzo oryginalny, jak Jezus Chrystus.
Mhm.
Osho. To oczy umciowy. Pan mu się pierd... Mogę przekląć?
Można, jak najbardziej.
Mu się pierdolą języki.
Panu, tak?
Tak, ja wiem bardzo czemu.
Mhm.
Bo mi się pierdolą języki, bo ja znam dużo języków. Prawie wszystkie na tej planecie.
Mhm. Wszystkie?
Prawie.
Na przykład jakie?
Angielski, rosyjski, greckiego uczę się, grecki, łaciński, hebrajskiego uczę się, jamańskiego uczę się.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale dobrze znam jeszcze niemiecki,
Mhm.
francuski słabo. Alouette, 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 de bibe, alouette, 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 de bibe,
Mhm.
alouette, alouette, alouette.
Dobra, wró- wróćmy do polskiego języka, żebyśmy zro- zrozumieli się nawzajem.
Dobra, dobra, bo coś przełączę i chuj.
Mhm.
Jest super.
A może na premiera Braun?
<laughs> I co, ugasi wszystkie problemy?
Na przykład. <laughs>
<laughs> Nie wiem, raczej nie.
Raczej nie, czyli aktualnie...
Można było...
Mhm.
E, tam to w ogóle była dziwna sprawa akurat, że to akurat w tym dniu było menora pana od siedemnastu lat, a akurat dzisiaj ma problem, nie?
Mhm.
Wtedy.
A dobrze on to zro- zrobił, czy źle zrobił, że je zgasił, te świece?
Wiesz co? Mógł z, e, nie podoba mi się to.
Mhm.
Cieszę się, że coś dowiedziałem, że w ogóle palimy te świece, bo nie wiedziałem w ogóle o tym.
No właśnie, bo nie wie, wiedział nikt o tym, to prawda. Mhm.
Totalnie o tym nie wiedziałem. E, mógł, e, mógł pokazać inaczej swoje, swoją niechęć do tego, tak?
Mhm.
W sposób bardziej kulturalny. No jest posłem, jesteśmy w Sejmie, tak?
Mhm.
Można zrobić to lepiej. Powinien zrobić to lepiej. Jest elitą, powinien zachowywać się jak elita, prawda?
Prawda.
Aczkolwiek język polski ma super.
Mhm. To prawda.
Z tego się cieszyłem z jego wypowiedzi. Naprawdę można się czegoś nauczyć.
Mhm. To czemu w takim razie nie Morawiecki? Nie widać tam tamtego? U nich?
Czemu nie Morawiecki? No bo jednak poprzez y, osiem lat rządzili tak.
Mhm.
Y, no ja czternaście lat mam, trochę już wiem o życiu i czternaście.
szesnaście,
Y,
<laughs>
młody chłopak.
czternaście lat mam. No mniej więcej wiem, co się dzieje. Widziałem tą całą propagandę w, te, w telewizji.
Mhm.
Się uczę.
Y, wszystkie te zakłamania, to co się dzieje. No i dlatego po prostu zaufania nie mają.
Dlatego.
Czy religia powinna się łączyć z, z polityką?
Znaczy wiesz, no jesteśmy krajem stricte katolickim, my się od tego nie odczepimy, nawet jeśli byśmy chcieli być krajem świeckim, prawda?
Mhm. No tak, tak.
Bo jesteśmy wychowani w Europie na europejskich wartościach, a europejskie wartości to euro... wartości chrześcijańskie po prostu, prawda?
Mhm. No tak, i na przykład my mamy u siebie w Sejmie symbole żydowskie, a w Izraelu za, krzy za krzyże i przechodzenie na chrześcijaństwo są kary śmierci. To czemu tak jest tu nierównowaga taka?
Yy, wiesz co, ciężko mi powiedzieć, bo nie interesowałem się tym tematem za bardzo, więc no, nie będę się po prostu o nim wypowiadał.
Mhm, mhm. No tak two, twoim zdaniem, czy powinno tak w ogóle być?
Ja jak... Serio, musiałbym o tym doczytać bardziej, bo w tym momencie mam bardzo powierzchowną wiedzę na ten temat.
Tak. Mhm, okej.
Ciężko się wypowiadać. Ja nie jestem politykiem, ja umiem powiedzieć, że nie wiem.
Słuchajcie, wyjaśnię moje zębów nie mam.
A ja rozumiem, to trzeba, to rozumiem.
Ale pan rozumie.
Mhm.
A wody się pan pije, a cukierka, ale koleżanka, a koleżanka, a koleżanka,
Ja dziękuję, dziękuję. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę nic takich rzeczy. Ja dziękuję, dziękuję. Nie chcę, nie chcę, naprawdę nie chcę. Ja najedzony, dziękuję.
a kolega, a kolega, cukierka, cukierka, a pan?
<laughs> No. A zaczęło się niewinnie, od Tuska i Morawieckiego. Ale kto to jest? Na początku padło pytanie. Z czasem się dowiedzieliśmy.